Dzień dobry, witam Państwa w środę 29 marca, na 2 dni przed końcem tygodnia, ale też przy okazji to będzie koniec miesiąca i pierwszego kwartału, więc z punktu widzenia rynków akcji być może coś się wydarzy, być może ktoś będzie chciał jakoś podciągnąć albo obniżyć indeksy, żeby poprawić sobie wyniki. Mam na myśli fundusze. I ta wzmianka o tym końcu miesiąca, o funduszach i o giełdach nie jest przypadkowa, bo dla dziś przygotowałem analizę wykresów indeksów, a dokładnie instrumentów w oparciu o indeksy, z takim roboczym tytułem, czy jesteśmy chwilę przed nieco większymi wzrostami na giełdach, bo jak Państwo za chwilę zobaczę, a ja postaram się to udowodnić, sytuacja na wielu wykresach się, sytuacja techniczna na wielu wykresach się poprawiła. Zresztą nastroje też są troszeczkę, no są lepsze, nawet nie troszeczkę, tylko są lepsze. Gdzieś ten strach, który ostatnio wywoływały najpierw banki centralne, czyli podwyżki stóp procentowych, później banki komercyjne, które miały problemy. I to banki po obu stronach Oceanu Atlantyckiego, bo przecież były obawy o sytuację amerykańskiego sektora bankowego, tutaj tych małych i średnich banków. Później był przypadek Credit Suisse, a w ostatni piątek była chwila niepokoju o Deutsche Bank. Tam później, to też ciekawa ta sytuacja z Deutsche Bankiem, się okazało, że 5 milionów dolarów albo euro taka transakcja wywołała strach na tym, w przypadku tego banku. Więc za chwilę sobie omówimy sytuację na wykresach poszczególnych indeksów. Natomiast szybki taki przegląd sytuacji na rynkach finansowych. Generalnie nastroje dzisiaj mamy na giełdach relatywnie, relatywnie dobre. To natomiast na co rynki czekają w tym tygodniu, to w mojej opinii przede wszystkim na dane inflacyjne ze Stanów Zjednoczonych. Te dane będą publikowane od czwartku, czwartek i piątek, są to wstęp ze Stanów Zjednoczonych, powiedziałem, nie, oczywiście z Europy. Będą to wstępne odczyty inflacji konsumenckiej, czyli CPI lub jej europejskiego takiego odpowiednika inflacji HICP za miesiąc marzec. I tak w czwartek poznamy między innymi dane o inflacji konsumenckiej w Hiszpanii i w Niemczech. Jak widzą Państwo tutaj na prognozach, rynek zakłada, że inflacja w Hiszpanii dość mocno spadnie do 3,8-6%, inflacja HICP do 4%, 6%. Spadek taki dość spory, No ja mam, powiem szczerze, wątpliwości, czy aż takie mocne cofnięcie będzie. Cofnięcie wywołane głównie efektami bazy, to też musimy sobie otwarcie powiedzieć. Generalnie w najbliższych miesiącach każdy spadek inflacji będzie wynikał z wystąpienia efektów bazy, o czym najlepiej świadczy fakt, że zresztą tutaj to widać w prognozach, że inflacja miesiąc do miesiąca, że ceny miesiąc do miesiąca dalej rosną. To samo dotyczy Niemiec. Rynek zakłada spadek inflacji do 7,3% z 8,7%, natomiast wzrost inflacji miesiąc do miesiąca o 0,7%. W piątek poznamy dane z Francji i z Francji, z Włoch i strefy euro, jeżeli chodzi o Europę Zachodnią, a w Polsce będziemy mieli dane z Polski, tak? Jeżeli chodzi o Francję, inflacja CPI ma spaść do 5,5% z 6,3%. Ta sama sytuacja, jeżeli chodzi o inflację miesięczną, tutaj ceny dalej rosną, natomiast efekty bazy powodują, że główna miara, ta roczna miara inflacji będzie spadała. Jeżeli chodzi o Włochy, tutaj nastąpiło wyhamowanie dynamiki miesięcznej cen. Rynek, analitycy prognozują, że ceny miesiąc do miesiąca nie wzrosną po tym, jak już w lutym ten wzrost był niewielki, bo o 0,2%. Natomiast inflacja, roczna miara inflacji ma spaść do 8,2 9,1. No i cała strefa euro, spadek do 7,1 z 8,5, to jest prawdopodobny odczyt, natomiast uwaga tak naprawdę, jeżeli chodzi o inflację w strefie euro, inflację, którą już po tych odczytach z Włoch nie, bo akurat będzie o 11, ale z Niemiec, Hiszpanii i z Francji tę inflację będzie można przewidzieć. Natomiast wydaje mi się, że rynki, inwestorzy i kurs euro-dolara tutaj będzie przede wszystkim spoglądał, jak się kształtuje inflacja bazowa, a ta w marcu ma wzrosnąć do 5,7 z 5,6. Wzrost wyższy od prognoz mógłby zostać bardzo negatywnie przyjęty, bo pokazałby, że jest ten problem inflacyjny, pomimo że ta podstawowa miara inflacji spada, ta główna miara inflacji spada, no to inflacja wciąż jest problemem. Każdy odczyt poniżej prognoz inflacji bazowej zostanie dobrze przyjęty. Natomiast może się też okazać tak, że jeżeli inflacja bazowa wzrośnie zgodnie z prognozami, natomiast inflacja, ta główna miara spadnie nawet mocniej od prognoz, nie zakładam, że jakoś bardzo mocno, ale nawet gdyby się cofnęła do 6, 9, 7%, to pozytywną reakcję na dane będzie hamował ten niepokój o inflację bazową. Więc Jeżeli chodzi o strefę euro, w piątek to przede wszystkim patrzyłbym na inflację bazową, a nie na główną miarę. Jeżeli chodzi o te główne miary, główne odczyty, no to tutaj bardziej w przypadku tych danych, które będą publikowane w czwartek z Hiszpanii i Niemiec i w środę, i w piątek rano w przypadku Francji. Jeszcze słowo o inflacji w Polsce. Ten rynkowy konsensus jeszcze się tworzy i nie wszyscy, czy dużo analityków bankowych jeszcze nie wskazało tej swojej głównej prognozy, gdzieś tam sugeruje, na przykład PKO BP bodajże w raporcie napisał, że inflacja będzie poniżej 16%, ale jeszcze punktowo tego nie wskazał. Podejrzewam, że te prognozy pojawią się dopiero po publikacji danych z Niemiec. I spodziewam się, że ten konsensus może jeszcze być troszeczkę niższy. Generalnie inflacja w Polsce w marcu z uwagi na wystąpienie efektu bazy powinna być w przedziale gdzieś między 15 a 16% i oczekiwanie, że ona cofnie się do 15,5% nie jest nadmiernym optymizmem, po prostu efekty bazy. I to tyle, jeżeli chodzi o taki przegląd sytuacji troszeczkę rynkowej i tego, co w kolejnych dniach będzie grało pierwsze skrzypce. Tu możemy sobie zerknąć przy okazji, zanim powiemy o indeksach, na zachowanie euro-dolara. No widzimy tutaj, że dzisiaj niewiele się dzieje, nastąpiła stabilizacja. Natomiast jeżeli chodzi o nieco dłuższy horyzont czasowy, no to ja widzę tak, po pierwsze zdecydowany zwrot z tej zaznaczonej na żółto strefy wsparcia, zwrot potwierdzony taką troszeczkę koślawą, ale jednak formacją podwójnego dna, lokalną formacją podwójnego dna, do której linii szyi później został wykonany ruch powrotny. Tutaj strona popytowa obroniła tę linię szyi, a jeszcze bardziej obroniła 50-sesyjną średnią, no i ruszyła powyżej 1,08. Fakt, że w tej chwili euro-dolar się zatrzymał jeszcze, no nie oznacza nic wielkiego, po prostu oznacza czekanie i w dalszym ciągu wydaje się, że wzrosty w kierunku 1,10 lub nawet wyżej to jest ten najbardziej prawdopodobny scenariusz dla tej pary. To tak troszeczkę, jeżeli chodzi o te dane i euro-dolara, a teraz już przejdźmy do sytuacji na rynkach akcji. Jeżeli chodzi o S&P, będę mówił indeksami, a Państwo oczywiście muszą brać poprawkę, że to jest instrument u nas na platformie w oparciu o te indeksy. Na wykresie S&P widzimy półtora miesięczną korektę, która przyjęła formę takiego zygzaka ABC, korektę, która nie do końca zrealizowała minimalny zasięg wybicia dołem z tego wzrostowego kanału, ale w tej chwili założyłbym, że ten kanał przestał mieć znaczenie, bo ten ruch korekcyjny, tą realizację zysków, która w zasadzie rozpoczęła się już w pierwszych dniach lutego, traktowałbym jako ruch powrotny do widocznej tutaj przełamanej tej brązowej linii bessy. Po wykonaniu tego ruchu rynek ruszył do góry, znalazł się ponownie powyżej 50-sesyjnej średniej. To jest pierwszy ważny moment. W zasadzie najpierw miał miejsce powrót, a później obrona wsparcia tworzonego przez tę średnią. No i teraz problemem jest dwustusesyjna średnia, przy czym układ świec, nawet korpusów świec. Fakt, że ta czerwona świeca, spadkowa czerwona świeca z 22 marca no została zanegowana, tak, pomimo że wyglądało to dość groźnie, plus wstępne sygnały na wskaźnikach, tu konkretnie wstępny sygnał kupna na MACD sugeruje, że 200-sesyjna średnia też zostanie przełamana, co w mojej opinii otworzy drogę przynajmniej do tych lutowych maksimów. Natomiast jak spojrzymy na ten wykres z nieco dłuższej perspektywy, no to widzimy, że mamy klasyczną zmianę trendu, później ruch powrotny, o którym już tu mówiłem, no i w tej chwili nie zdziwiłbym się, gdyby ten ruch zaowocował jakimś takim mocnym ruchem do góry i dłuższym. Najpierw oczywiście w rejon tego szczytu z sierpnia 2022, czyli gdzieś okolice powyżej 4000, nieco powyżej 4300, aczkolwiek no można powiedzieć o 4300, bo zakładam, że ten szczyt będzie miał podażowe oddziaływanie i tutaj jeżeli w rynek dojdzie, to już poniżej 4300 będzie podaż bardzo aktywna i nawet aktywna siłą popytu, tak? Czy chęcią popytu do posiadaczy akcji do realizacji zysków. Natomiast w dłuższym okresie, po jakimś takim może cofnięciu dalej widziałbym dalej wzrosty. Ja generalnie jestem przekonany, że w tej chwili amerykański rynek akcji znajdzie się w takim dość długim trendzie bocznym, wyznaczonym z jednej strony tutaj przez maksima z przełomu 2021 i 2002 roku, a z drugiej strony przez przez te dołki z jesieni 2022. Przy czym może to być tak, że szczyty zostaną lekko pokonane, a w momencie powrotu za ileś tam miesięcy w przyszłym roku w rejon dołków ten popyt już będzie się pojawiał wcześniej, tak? I już te dołki będą kupowane. Natomiast nie widzę długoterminowo teraz szansy na jakąś mocną, wielomiesięczną falę wzrostów, na wieloletnią falę wzrostów na Wall Street. Raczej zakładam, że to będzie taki ruch, taki trend boczny, który potrwa nawet kilka lat. Ta prognoza też, z tej prognozy wynika też coś innego. Zakładam, że kapitał ze Stanów Zjednoczonych będzie płynął na rynki wschodzące, zwłaszcza na te rynki powiązane z największymi gospodarkami światowymi. To będzie pewna pochodna procesu odwracania się globalizacji, czyli inwestycje będą odpływały od takich państw jak Chiny, które w zestawieniu ze Stanami są po drugiej stronie barykady, a nie wszystkie będą płynęły na przykład do Stanów Zjednoczonych czy wracały do Europy Zachodniej, ale część produkcji będzie usytuowana w takich gospodarkach peryferyjnych, mocno powiązanych właśnie z gospodarkami europejskimi albo z gospodarką amerykańską albo europejskimi. To tyle tak troszeczkę odchodząc od analizy technicznej. Teraz Hang Seng. Ciekawa sytuacja. Wczoraj miało miejsce wybicie górą z no tutaj prawie dwumiesięcznego kanału spadkowego, kanału, który był realizacją zysków i przyniósł prawie zniesienie połowę tego dużego ruchu. To wybicie górą, które do tej chwili nie zostało zanegowane, zostało potwierdzone czy poprzedzone w zasadzie, no ale też poniekąd potwierdzone, nie poniekąd. Zostało potwierdzone przez zachowanie, przez sytuację na wskaźnikach, która się poprawia, a zostało poprzedzone tym tutaj zdecydowanym zwrotem. Popytowa świeca, popytowa formacja, później potwierdzona przez trzy kolejne wzrostowe świece, więc w tej chwili mamy wyjście górą z dwumiesięcznego kanału spadkowego, co siłą rzeczy jest mocnym sygnałem popytowym i w przypadku giełdy w Hongkongu, indeksu Hang Seng, to powinno otwierać drogę do wzrostów, podobnie jak w przypadku innych rynków. Ostatnie maksima to jest taki punkt minimum. Natomiast jeżeli chodzi o długi termin, to proszę sobie zerknąć na ten wykres.
Czy tutaj dostrzegają Państwo pewną formację zmiany trendu, taką wielomiesięczną, tak, tutaj mamy formację odwróconej głowy z ramionami, więc wybicie powyżej maksimów z końca stycznia no, będzie bardzo silnym, długoterminowym sygnałem kupna. No ale do tego tematu pewnie wrócimy, najwcześniej wrócimy za jakieś 2 miesiące, bo tak samo jak spadki tyle trwały, tak ewentualne wzrosty, jeszcze wzrosty wzrostami, ale już przełamanie tej strefy oporu, które tworzy nie tylko szczyt z końca stycznia, ale tutaj jeszcze te szczyty lokalne z czerwca 2022 roku i z kwietnia 2020 roku, więc to chwilę powinno potrwać. Natomiast zakładam, że finalnie do takiego wybicia powyżej oporów dojdzie i formacja odwróconej głowy z ramionami się zrealizuje i to będzie długoterminowy sygnał kupna. Rynek niemiecki, wszystkie strachy o europejski sektor bankowy spowodowały takie dość szybkie cofnięcie. Natomiast to, co musimy wiedzieć o sytuacji na wykresie dziennym niemieckiego DAX-a, to fakt, że pierwsza mocna strefa wsparcia została obroniona i to zostało obroniona bardzo wyraźnie. Taka długa dzienna formacja młota wyrysowana 20 marca, potwierdzona zwyżką dzień później i w zasadzie teraz brakuje tutaj wybicia powyżej 50-sesyjnej średniej, która już raz, dwa, trzy, cztery, cztery, cztery razy blokowała wzrosty. Natomiast fakt, że za tym pierwszym razem nie było takiego trwałego cofnięcia i ponownego ataku na tę zaznaczoną na żółto strefę wsparcia, sugeruje, że żywot tej średniej jest dość krótki, wkrótce nastąpi wybicie, co każe nam zakładać, że taki scenariusz minimum to jest atak na maksima z marca, czyli to są okolice 15 700 punktów. Natomiast widząc, jak dużą przewagę ma strona popytowa na tym wykresie, wydaje się, że to będzie tylko ten szczyt marcowy, ta maksima z marca to będzie tylko przystanek w drodze ku ku nowym historycznym rekordom. Stosunkowo blisko rekordów, pokonania rekordów jest giełda w Paryżu. Przypomnijmy, że o ile DAX miał problemy, nie dotarł jeszcze, tak, tam nie dotarł jeszcze do nowych historycznych szczytów, to francuski CAC 40 te szczyty wyznaczył. No i teraz taki kluczowy dzień. Tutaj zwracam uwagę, że to jest wykres H4. Proszę zobaczyć luka hossy na otwarciu i później atak na takie, no, na taką poczwórną strefę oporu. Z jednej strony ten dołek, te dwa lokalne szczyciki na wykresie H4 plus tutaj lokalne maksimum z 22 marca. No i w tej chwili gra toczy się o to, co dalej, tak? Definitywne przełamanie tej strefy oporu w zasadzie otwiera nam drogę do ostatnich maksimów, a w konsekwencji do nowych historycznych szczytów. O, tutaj będzie to lepiej widać. Przy okazji też proszę zwrócić uwagę, zostanie zanegowana ta formacja taka podwójnego szczytu, która skutkowała tymi spadkami w połowie marca, więc tutaj zmiana układu sił w dniu dzisiejszym, jeżeli ten scenariusz korzystny dla strony popytowej zostanie rozegrany, jeżeli zamknięcie będzie powyżej tej zaznaczonej tutaj poczwórnej strefy oporu, będzie znaczący. Gdyby jednak podaż przycisnęła i nie dopuściła do tego wybicia, co według mnie jest scenariuszem mniej prawdopodobnym, no to dzisiejszy atak poranny trzeba by traktować jako swego rodzaju pułapkę i w scenariuszu najbardziej negatywnym CAC 40, indeks paryskiej giełdy spadłby do tej zaznaczonej na niebiesko linii wsparcia, linii, która została poprowadzona może nie klasycznie, ale została poprowadzona przez kilka znaczących minimów z ostatnich dni. Tutaj pozwoliłem sobie, żeby ta linia nie zawierała tego dołka. Wydaje mi się, że to wsparcie jest właściwe. Szczególnie, że w zasadzie mamy taką strukturę coraz wyżej położonych dołków, więc tutaj popyt znacznie wcześniej powinien się uaktywnić niż chociażby tu w okolicach 6951,1, czyli na dołku z 24 marca. No i tak oto prezentuje się sytuacja na wykresach.
Ja odczytuję to w ten sposób, że rynki są w przededniu, że pojawiły się na tyle mocne popytowe sygnały na poszczególnych wykresach, że spodziewam się, że ta korekta, która miała miejsce w lutym, a w przypadku Europy dopiero w marcu, ona odchodzi w zapomnienie, że te wcześniejsze zwroty, jakie miały miejsce chociażby na S&P, są zwrotami trwałymi i teraz giełdy wchodzą w taki okres wiosennego ożywienia i wiosennych wzrostów, więc szykuje nam się taka wyraźna poprawa nastrojów na rynkach akcji, z której to poprawy powinny korzystać inne instrumenty, między innymi Bitcoin. Proszę zerknąć, jak tutaj to ładnie zaczyna wyglądać. Ta dzisiejsza dość wyraźna dzienna świeca sugeruje, że ta konsolidacja, która ma tu miejsce od 2 tygodni, lada chwila się zakończy i prawdopodobnie zakończy się wybiciem górą, bo w tej chwili szanse, że to będzie wybicie dołem, nie wyglądają, przynajmniej na gruncie analizy technicznej nie wyglądają jako duże. A mówiąc o Bitcoinie, jeszcze rzut oka na wykres taki znacznie dłuższej perspektywy. Tutaj cały czas mamy aktualną formację odwróconej głowy z ramionami, więc ta przestrzeń do wzrostów jeszcze jest spora. No ale temat Bitcoina może zostawmy sobie na jakieś inne spotkanie. Natomiast dziś czas już nas goni. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę trafnych decyzji. No i tradycyjnie zapraszam w poniedziałek, kiedy omawiam najważniejsze wydarzenia rozpoczynającego się tygodnia. Ten kolejny tydzień już będzie pierwszym tygodniem drugiego kwartału, pierwszym tygodniem kwietnia. Tygodniem owszem przedświątecznym, ale pamiętajmy, że to też będzie tydzień z indeksami PMI, ISM w Stanach Zjednoczonych i to będą znacznie ważniejsze, ale to przede wszystkim będzie tydzień z publikacją danych z amerykańskiego rynku pracy, więc pomimo, że przed świętami, no to zapowiada się, że będzie całkiem, całkiem ciekawie a być może nawet gorąco. Dziś się z Państwem żegnam, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.